Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj, mm, ostatnio, wczoraj włożyłem sobie pannę y, mieczyk do takiego pojemnika, bo niestety nie miałem żadnego wolnego akwarium, a widziałem, że na YouTubie y, jeden z akwarystów coś takiego właśnie wykorzystał. Oczywiście cały umyłem, nie żadnymi chemi- chemicznymi rzeczami, tylko normalnie wodą przemyłem. Yy, myłem go bardzo długo, żeby było wszystko git. No i wpuściłem wczoraj samiczkę mieczyka tutaj. Oczywiście na powietrzacz, grzałeczka. I proszę Państwa, mamy tutaj, <clears throat> nie wiem czy to zobaczycie, bo to są bardzo mikroskopijne rybki teraz. Ale czekajcie, postaram Wam się, wyjmę ze statywu, postaram Wam się pokazać. Proszę bardzo. Mamy tutaj, nie wiem czy wyostrzy, chyba nie. Mamy tutaj około dwudziestu sztuk mieczyka czerwonego. Po prostu jestem w niebo wzięty. Jest oczywiście, wszystko działa. Dzisiaj będę je jeszcze przekładał najprawdopodobniej do mniejszej kosteczki, żeby miały wszystko i żeby były ten, po prostu musiałem to na szybko wymyślić, bo zobaczyłem, że moja yy, mieczykowa będzie się kocić. No i mamy tutaj taki większy trochę pojemniczek, żeby wszystkie sobie żyły. No i jest tu około dwadzieścia sztuk naliczyłem. Może być trochę mniej, może być trochę więcej. Sorry, że też tak to trzymam, ale z ręki nagrywam, bo no chciałem wam to pokazać. Tam są, większość jest tam pod y, tą grzałeczką. No i naprawdę jest ekstra. Y, tutaj może, o, zobaczycie. Sorry, że tak ekran się trzęsie, ale chciałem wam to pokazać. Są tutaj, jest tutaj jeden narybek w tym miejscu. Proszę bardzo. No, zobaczymy, co z tego będzie, będzie. No, najtrudniej oczywiście odchować te młode, ale mam nadzieję, że mi się uda i że zostanie jak najwięcej. Temperatura w akwarium to dwadzieścia siedem stopni, yy, czyli mają cieplutką wodę, żeby wszystko im tutaj było fajnie i dobrze. No i dobra, ja teraz sobie tutaj zostawię, żeby się nie stresowały yy, i dam wam znać yy, po prostu wieczorem w tym samym filmie. Tak więc witam, drugi dzień, nagrywam to audio osobno, nie, nie w filmie, po prostu tam nie mogłem nagrywać. No i dodałem rybkom światło oraz przeniosłem do, jednej, do innego pokoju, gdzie po prostu lepiej sobie tam mogły żyć, bo miały też dostęp do światła dziennego. No i tak przebiegł drugi dzień, rybki zbytnio nie chciały jeść, ale y, było wszystko git.
Cześć, trzeci dzień, to audio też nagrywam osobno. Jak widzicie, na środku pudełka jest kotnik i to oznacza, że druga samiczka mieczyka po prostu urodziła mi młode, urodziła ich około piętnaście sztuk. No i na razie sobie dałem ten kotnik na środek tego pudełka, żeby trochę się te rybki dostosowały do wody, bo mają też inny dzień urodzenia. No i w następnym dniu już przełożyłem je, żeby pływały sobie tamtymi rybkami. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj. I dzisiaj czwarty dzień już z komentarzem normalnie. Czwarty dzień. Moje rybki pływają sobie dalej w tym pojemniku, ponieważ sądzę, że mają tutaj lepsze warunki niż w kostce. Jest ich tu około trzydziestu, ponieważ, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, nowa samica, yy, po prostu nowa samica też mi zaszła w ciążę i wykociła się, więc już połączyłem te rybki. Wczoraj jeszcze były w kotniku, ale dzisiaj już je dałem, żeby pływały sobie razem. No i tak jak widzicie, mają się dobrze. Na razie dwa zgony. Dwa mi tylko, dwie tylko rybki mi umarły z tego wszystkiego, więc mam nadzieję, że będzie tutaj ich jak najwięcej. Jak sami możecie zobaczyć, mają tutaj trochę mchu, ale mam zamiar im dokupić tego mchu troszkę. No i tu sobie pływają. Będę musiał za niedługo zaopatrzyć się akwarium dla nich, ponieważ no nie będę miał ich gdzie przechowywać, nie będą przez cały czas w tym pudle siedziały. Myślę nad setką i nad siedemdziesiątką dwójką. Zobaczymy, które wybierze, które wybiorę. No, jakbyście się pytali, to to jest po prostu filtr napowietrzający i zwykła rurka napowietrzająca, żeby to po prostu je napowietrzało. Dostały trochę jedzenia, ale zbytnio je jeść nie chcą. Yy, no i tak to się tutaj rozwija. Widzimy się w dniu piątym. Cześć, cześć, witajcie. Kolejny dzień, dzień czwarty. Sorry, że w poprzednich filmach mówiłem, że to jest inny dzień, po prostu mi się pomyliło. Dzisiaj po prostu tak, dzień czwarty. Dzień czwarty dzisiaj. Uchowania na rybku mieczyka. Moi drodzy, podajemy tak jak wczoraj. Zjedli, zjadły sobie rybki pastylkę. Podajemy tak jak wczoraj Pastylkę Water Mix Tetry. Postawię was tutaj. Czekajcie. Tu was postawię. Na razie nie widzicie zbytnio nic. Bo bąbelki, ale już wam pokazuję, jak to wygląda. Ok. Biorę do ręki. Moi drodzy, tableteczka z tetry. Wrzucamy. Opadła sobie tam. Już rybki to zobaczyły. No i co? Dzisiaj dolewamy tutaj wody. Również troszkę już jest mało, jak sami widzicie. Więc dolewamy tutaj wody. I miejmy nadzieję, że wszystko będzie git. Więc mamy tutaj wodę w dzbanku. No i dolewamy rybkom, ponieważ już coraz mniej tej wody. Jeden dzbanek. Myślę, że im wystarczy. Jak na razie. Wyjmiemy też dzisiaj trochę śmieci z akwarium, pod względem, że jedzenie. Wyjmiemy dzisiaj trochę jedzenia starego, żeby nie spleśniało. Przepraszam, że tego nie widzicie, ale na tym nowym regale jeszcze nie mam takiego czegoś, żeby statyw postawić. Musiałem was jakoś tak umocować po prostu. Ale słyszycie, że woda jest nalewana do zbiornika. Będą mogły trochę więcej tej wody mieć. Co na pewno im poprawi trochę humor. Teraz was trochę może przekręcę. Dobrze, mam pinsetkę i trochę tutaj poprawię, przynajmniej przełożę tą pastylkę, bo wpadła w takie miejsce, co nie powinna. Ok. Tu jeszcze jakieś paprochy są. O, zobaczyć. Taki paproch. Może sobie tu przełożę. Trupków nie ma. To jest najważniejsze, że nie ma żadnych trupków. <clears throat> I że rybki sobie żyją. Dobrze, moi drodzy. Odłożę pensetę. Wezmę was. Moi drodzy. Tutaj wyjmę was ze statywu. No i proszę. Rybki już się zainteresowały tutaj pastylką. No i wszystko jest ładnie.